Hej, od jakiegoś czasu w ogóle mam bardzo słabą poranną rutynę, co jest dla mnie całkowicie czymś dziwnym, bo do tej pory przez długie lata miałam taką swoją poranną rutynę, wstawałam o szóstej rano, ćwiczyłam, chodziłam na siłownię. Naprawdę wszystko, co takie kreatywne, co normalnie pewnie inni ludzie woleli robić wieczorem, ja lubiłam robić rano. Ćwiczyłam, uczyłam się, czytałam książki i od jakiegoś czasu, myślę, że od pół roku, ta moja rutyna poranna zniknęła. Może nie, że zniknęła całkowicie, ale mm, zaczęłam później wstawać. Zaczęłam po prostu z czasem, z dnia na dzień, z każdym dniem po prostu mm, znikała mi ta poranna rutyna. I w momencie, kiedy wróciłam ze Stanów, z... to się wszystko zaczęło, jak pojechałam na program Work and Travel do Stanów, gdzie pracowałam nie że fizycznie, ale była to praca, była to poniekąd praca fizyczna, gdzie byłam po prostu zmęczona i ciężko było mi wstać wcześnie. Tym bardziej, że praktycznie nikt nie wstawał wcześniej, było to dla mnie takie, nie była, nie miałam motywacji. Potem wróciłam z tych Stanów, też nie umiałam złapać tej porannej rutyny, bo cały czas byłam w innych miejscach i tym bardziej zauważyłam, że to jest problem, kiedy... Poczekasz chwilę?
Co robisz?
No za-, zaraz przyjdę, zawołam cię.
A co robisz?
Zawołam cię. No zawołam cię. <laughs> Więc tym bardziej jest ciężko, jak ktoś często zmienia miejsce zamieszkania. Tak jak ja na przykład, dla mnie to jest teraz bardzo ciężkie w każdym miejscu zaczynać coś nowego. Ale wzięłam się w końcu, wzięłam się w końcu za siebie kroczek po kroczku. Naprawdę zaczęłam od zera, co jest dla mnie... Na początku było to dla mnie takie, że się cofam, że się cofnęłam, bo jeszcze w tamtym roku w podobnym okresie biegałam półmaraton bez w ogóle żadnego zatrzymania, a teraz dla mnie trzy kilometry, które zrobiłam niedawno, były ogromnym sukcesem. Trzy kilometry, gdzie się w ogóle nie zatrzymałam. E, zajęło mi to jakieś półtora miesiąca, żeby dobiec te trzy kilometry bez... Dalej miałam ciężko to zrobić, ale jednak, wiecie, nie zatrzymałam się i miałam takie, kurczę, tyle czasu się kiedyś przygotowałam, tyle, takie to było dla mnie proste, a teraz jakby zaczynam od zera i było to dla mnie trochę takim No byłam zła na siebie po prostu, że tak to wygląda, ale ta lekcja nauczyła mnie właśnie takiej pokory, że no życie polega na tym, że się schodzi w dół i się wraca. Dlatego teraz zaczęłam taką swoją poranną rutynę. Zaczęłam bardzo powoli, bo zaczęłam najpierw od jakiegokolwiek ćwiczenia rano. Nie mówiłam sobie, czy to ma być pół godziny, czy dwadzieścia minut. Po prostu tyle czasu, taki trening, jaki znalazłam, taki robiłam. Czasami teraz jest to joga, czasami są to jakieś workouty, jakieś intensywniejsze, ale nie daję sobie takiego przymusu, że nie wiem, ósma rano, ósma trzydzieści, te pół godziny ćwiczę, tylko ile daje mi moja możliwość też ciała i takiej psychicznie, jak po prostu na co mam ochotę. Do tej pory byłam taką osobą, gdzie okej, zawsze w poniedziałki, środy, piątki joga, a teraz po prostu słucham siebie, co jest moim małym odkryciem. Więc pierwszą taką rzeczą są te poranne treningi, które robię w domu, co też jest dla mnie zupełnie czymś nowym, bo normalnie przez kilka lat ostatnich chodziłam na siłownię. Teraz muszę się zadowolić ręcznikiem z Kalenji, z Decathlonu i jedną, jedną taśmą, jedną gumą, którą wzięłam z domu i po prostu podłogą, co jest yy, no, taką właśnie bardzo mocną lekcją pokory, że nie zawsze się idzie do przodu, nie zawsze się wspinasz do góry, tylko czasami trzeba zejść w dół, żeby zacząć od nowa. Więc treningi to jest coś, co zaczęłam robić. Zaczęłam też wcześniej wstawać. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień, kiedy wstałam o ósmej. Normalnie wstawałam o, o dziewiątej, bo nie miałam potrzeby wcześniej wstawać. I to też jest taki mój pomysł na siebie, żeby jednak zacząć wykorzystywać więcej tego czasu rano na, na treningi, na, na coś dla siebie. Wprowadzam też pomału naukę języka angielskiego rano, jakieś pięć do dziesięciu minut. Do tego wrzuciłam sobie zimne prysznice. Tylko to też nie jest tak, że dzisiaj wszystko z grubej rury zaczęłam robić, tylko najpierw zaczęłam od tych treningów dwa tygodnie temu. Pomału zaczęłam sobie wprowadzać zimne prysznice. Staram się robić je.
No co?
Powiedziałeś zaraz.
Zawołam cię, powiedziałem.
Ale mi się suszy jak psa.
Zaraz przyjdę.
Do tego wprowadzam zimne prysznice około minuty i to też nie jest tak, że mówię sobie minuta ze stoperem i, i mam lecieć pod zimną, lodowatą wodą przez minutę. Tylko czasami jest tak, że sobie polewam same nogi, czasami polewam sobie tylko ręce, czasami ta woda jest cieplejsza, jest czasami zimniejsza. Rzeczywiście robię to ze stoperem, ale słucham swojego ciała i nie staram się żyć tak zero-jedynkowo jak do tej pory, że habit tracker był odpalony gdzieś w zeszycie i pięć razy w tygodniu cold shower, pięć razy w tygodniu yoga, tylko po prostu teraz bardziej słucham siebie, co jest dla mnie zupełnie nowością, takim wyjściem z, po prostu ze strefy komfortu.
Hej, tu Karo, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Babska Podróż, w którym opowiadam o rozwoju osobistym, dbaniu o siebie, zdrowym stylu życia i wszystkim, co jest związane z dobrym i świadomym życiem. Miłego słuchania. Właśnie jestem po nagraniu odcinka podcastu. Omawiałam w dzisiejszym odcinku, były to listopadowe pogaduchy, ale omawiałam też tam temat podcastu i tego, tej regularności w podcaście, bo mam ostatnio taką właśnie większą rozkminę, czy robić regularnie, tracąc trochę przy tym fun i jakość, czy jednak zostać przy jakości, którą właśnie ostatnio mam wrażenie, że trochę, trochę ta jakość podupadła na moim podcaście, właśnie ze względu na to, że nie mam tych, że po prostu cisnę tylko z tym. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby ten odcinek poszedł w poniedziałek o siódmej rano, a często jest tak, że ja po prostu nie mam możliwości, warunków, żeby nagrać odcinek w odpowiedniej jakości i z odpowiednim przygotowaniem, więc w dzisiejszym odcinku właśnie omawiałam też ten temat, więc jeśli ktoś jest ciekawy, to siedemdziesiąty odcinek podcastu już powinien być na Spotify, na YouTubie i tam jeszcze gdzie to tam.